Cześć wszystkim, z tej strony cerixD i dzisiaj Wam pokażę, jak zwiększyć liczbę FPS-ów w Counter-Strike Global Offensive. Wiele ludzi narzeka na to i postaram się, żeby Wam w tym pomóc. Pierwsze co, to przechodzimy do gry i klikamy opcje i ustawienia wideo. Tutaj mamy jasność, tryb kolorów i w ogóle. Tutaj ustawiacie dowolnie jak chcecie. Rozdzielczość ja mam swoją. Tutaj oszczędzanie energii to tyczy się laptopów i grania na baterii, ale to jest mniejsza. Ogólna jakość cieni, wszystkie te cztery, detale shadera, szczegóły efektów, szczegóły modeli tekstur i ogólna jakość cieni ja ustawiam na bardzo niskie i niskie. To, co jest najniższe po prostu. Grafika w grze i tak nie jest zła, a uwierzcie, że FPS-y się tylko powiększają. Teraz renderowanie wielordzeniowe. Ja zrobiłem na wyłączone. Tryb antyaliasingu multisampling żaden. Tryb filtrowania tekstur dwuliniowy. Antyaliasing FXAA włączony. Czekaj na synchronizację pionową wyłączone za wszelką cenę. Rozmycie wyłączone, no chyba że ktoś po prostu tam chce. Dobra, teraz zajmiemy się może ustawieniami włączania gry. Widzimy się za chwilę. Teraz zajmiemy się ustawieniami włączania Counter-Strike. Macie tutaj tą swoją grę i klikacie prawym, właściwości, ustaw opcję uruchamiania i bez tego to dodaję tylko taką animację umierania, najwyżej Wam dam w opisie. No i wpisujemy myślnik high, myślnik tick rate, spacja 128, myślnik thread 2 albo 4 w zależności i myślnik novid. Novid robi to, że po prostu nie ma na początku tego intra takiego, ale to zwiększa FPS-y. Dobra, ja Wam to komendę dam w opisie, jeżeli ktoś będzie chciał, to może sobie na to ustawić. I jeszcze jedna sprawa będzie. Jeżeli jesteście użytkownikami karty graficznej Nvidia, zaraz Wam pokażę jeszcze parę trików. Widzimy się za chwilę. Dobrze, jeżeli już jesteście w panelu sterowania Nvidia, który się otwiera prawym przyciskiem myszy na pulpicie i macie tam panel sterowania Nvidia. I teraz, które to były ustawienia? To było ustawienia 3D. Wszystko będzie się tyczyło ustawień 3D. Oj, chwila, no. Wyreguluj ustawienia obrazu korzystając. No i tu tradycyjnie będziecie mieli to, użyj zaawansowanych ustawień obrazu 3D, ale bierzecie stosuj preferencje użytkownika podkreślając. I tu macie taki suwak, jeżeli będziecie mieli tu, to macie jakość, a jeżeli weźmiecie tu, to macie wydajność. Można sobie oczywiście wziąć tutaj tak na środek, żeby mieć równowagę, ale ja preferuję wydajność. Z urządzeniami ustawienia 3D. Filtrowanie tekstur jakość. Trzecie od góry, wysoka wydajność, bierzcie.
Potrójne buforowanie wyłącz, synchronizacja pionowa wyłącz, bo tradycyjnie będzie po prostu włączone. I zamknięcie środowiska bierzemy na wydajność, nie wiem ja czemu tutaj to miałem. No ten. I to myślę, że tyle. Tak. Myślę, że to tyle tego poradnika.